Czy kiedykolwiek usłyszałeś pytanie, które brzmiało niewinnie, a jednak w głębi coś w tobie mówiło, że jest w nim coś nie tak? Łagodny ton, niewinny uśmiech. A jednak w chwili, gdy odpowiedziałeś, zrozumiałeś, że właśnie wszedłeś w grę, której nie możesz wygrać. To jest właśnie sztuka kłamcy. Oni nie kłamią tylko słowami, oni kłamią pytaniami. A jeśli nie przejrzysz tej maski, utkniesz w pułapce, w której zaczniesz wątpić w siebie, przepraszać za rzeczy, których nigdy nie zrobiłeś. Aż w końcu będziesz walczył przeciwko sobie, zamiast przeciwko nim. Starożytni Rzymianie dobrze to rozumieli. Seneka, Epiktet, Marek Aureliusz, oni wszyscy nas ostrzegali. Kłamca rzadko atakuje wprost. On sadzi maleńkie nasiona wątpliwości i czeka, aż sam siebie zniszczysz. Dwa tysiące lat później ta taktyka się nie zmieniła, stała się jedynie subtelniejsza. W dzisiejszym materiale rozłożymy na czynniki pierwsze pięć najgroźniejszych pytań, które kłamcy zadają, aby manipulować i kontrolować. Co ważniejsze, pokażę Ci, jak stoicy odpowiadaliby spokojnie, jasno, niewzruszenie. A na końcu będziesz miał narzędzia, które zagwarantują, że nigdy więcej nie staniesz się niczyją marionetką. Zaczynajmy. Pytanie pierwsze. Dlaczego jesteś taki wrażliwy? Na początku brzmi niewinnie, prawie jak wyraz troski, ale nie daj się zwieść. To pierwszy pocisk wystrzelony przez gaslightera, bo w tym pytaniu nie ma ciekawości, jest oskarżenie. Oznacza to coś w stylu: jesteś słaby, wymyślasz, problem nie jest we mnie, tylko w tobie. Pomyśl, byłeś kiedyś w relacji, gdzie za każdym razem, gdy wskazywałeś coś niepokojącego, druga osoba zbywała cię śmiechem i mówiła: ach, jesteś za wrażliwy. Albo w pracy kwestionowałeś etykę jakiejś decyzji i słyszałeś: nie przesadzaj, to tylko biznes. To nie jest troska, to broń. Oni chcą ci odebrać największą obronę, twoją świadomość. Chcą, by twoja wrażliwość, która w rzeczywistości jest radarem ostrzegawczym, wyglądała jak słabość. Seneka napisał: cierpimy bardziej w wyobraźni niż w rzeczywistości. Manipulatorzy to wiedzą. Sadzają w twojej głowie ziarna wątpliwości, aż zaczynasz myśleć, że to ty jesteś problemem. Ale prawda jest taka, wrażliwość to nie słabość, to świadomość. To analityk finansowy, który widzi drobne nieścisłości w księgach, wyśmiewany jako paranoik, ale później ujawniający wielomilionowe oszustwo. To żona, która wyczuwa subtelną zmianę w zachowaniu męża, odrzucona jako przewrażliwiona, a potem odkrywająca zdradę.
W obu przypadkach wrażliwość była systemem wczesnego ostrzegania, a nie przekleństwem. A co zrobiłby stoik? Marek Aureliusz pisał: jeśli ktoś pokaże mi mój błąd i udowodni go, chętnie go poprawię, bo szukam prawdy, a nie zwycięstwa. Bo kto naprawdę cię ceni, nigdy nie będzie zawstydzał twojej świadomości. Tylko ten, kto coś ukrywa, boi się twojej spostrzegawczości. Więc następnym razem, gdy usłyszysz, dlaczego jesteś taki wrażliwy, nie złość się, nie tłumacz. Po prostu odpowiedz spokojnie. Nie jestem wrażliwy, jestem uważny. Czy to cię niepokoi? Jedno zdanie i maska zaczyna spadać. Pytanie drugie. Ufasz mi, prawda? Brzmi łagodnie, niewinnie, ale to nie jest pytanie, to pułapka. Bo ktoś, kto żąda zaufania zamiast na nie pracować, już pokazał swoją prawdziwą twarz. Człowiek godny zaufania nie musi prosić. Jego czyny mówią same za siebie, dzień po dniu. Konsekwencja buduje zaufanie. Ale kiedy ktoś patrzy ci w oczy i mówi, ufasz mi, prawda? To w rzeczywistości oznacza, nie myśl, nie pytaj. Oddaj mi klucz do swojego umysłu. Epiktet ostrzegał. Niemożliwe jest, by człowiek nauczył się czegoś, co sądzi, że już wie. Kłamcy to wiedzą. To pytanie ma zamknąć twoją ciekawość, ma sprawić, że poczujesz się winny za ostrożność. Ale ostrożność to nie zdrada, ostrożność to mądrość. Na przykład partner biznesowy, który odmawia pokazania dokumentów i mówi zaufaj mi. Albo kochanek, który chowa telefon i pyta nie ufasz mi? To nie jest zaufanie, to próba wymuszenia ślepej wiary, a ślepa wiara kończy się zawsze zdradą. Stoik reaguje spokojnie i rzeczowo. Kiedy słyszysz ufasz mi? Zatrzymaj się i odpowiedz zaufanie zdobywa się czynami, nie słowami. Czy chcesz, żebym zignorował własny osąd? Jedno zdanie wystarczy, żeby odwrócić sytuację. Teraz to oni muszą udowodnić, że są godni zaufania. Pytanie trzecie. Oskarżasz mnie o coś? Sprytne. Wygląda jak zwykłe pytanie, ale to tarcza, sposób na odwrócenie uwagi i postawienie ciebie w roli oskarżonego. Zgłaszasz wątpliwość, coś ci się nie zgadza, zadajesz pytanie, a zamiast odpowiedzi słyszysz, oskarżasz mnie teraz o coś? I nagle to ty jesteś winny, to ty się bronisz. Mówisz coś w stylu, nie, nie o to mi chodziło. I w tym momencie straciłeś moc. Marek Aureliusz pisał, najlepszą odpowiedzią na gniew jest milczenie. Ale w stoicyzmie milczenie nie oznacza poddania, to odmowa gry na cudzych zasadach. Więc jak odpowiedzieć? Nie panikuj, nie tłumacz się, zachowaj spokój, spójrz im w oczy, odczekaj kilka sekund i powiedz spokojnie, a powinienem. Trzy słowa i cała presja wraca tam, gdzie powinna. Pytanie czwarte. Czy ja kiedykolwiek bym cię okłamał?
To trucizna owinięta w aksamit. Brzmi ciepło, prawie jakbyś ich zranił samym faktem, że wątpisz. Ale zastanów się, dlaczego ktoś w ogóle miałby o to pytać, jeśli nie dlatego, że wyczuwa, iż zbliżasz się do prawdy. To nie jest pytanie, to teatr, gra mająca sprawić, że poczujesz się winny za swoje podejrzenia. A gdy ogarnie cię poczucie winy, przestaniesz pytać. Seneka pisał, jeśli coś nie jest prawdą, nie mów tego. Jeśli coś nie jest słuszne, nie rób tego. Człowiek uczciwy nie musi przekonywać, że nie kłamie. Jego czyny mówią same. Więc jak odpowie stoik? Nie łapie się na haczyk, nie tłumaczy, po prostu patrzy spokojnie i mówi, to nie jest pytanie. Pytanie brzmi, czy ja bym wiedział, gdybyś to zrobił. W tym momencie światło pada prosto na nich. Pytanie piąte. Nie możemy po prostu iść dalej? To ostatnia karta kłamcy. Desperacka próba, gdy zaprzeczanie i odwracanie uwagi nie działa, sięga po zmęczenie. Na powierzchni brzmi jak pokój, jak zamknięcie sprawy, ale to nie jest prośba o uzdrowienie, to ucieczka. Tak przeżywa się większość kłamstw. Nie dlatego, że kłamca jest sprytniejszy od prawdy, ale dlatego, że poszukiwacz prawdy się poddaje. Stoik odpowiada inaczej. Nie krzykiem, nie kłótnią, tylko stanowczością. Kiedy słyszy, nie możemy po prostu iść dalej. Mówi, pójdę dalej, kiedy zrozumiem, co się stało. Nie wcześniej. Kłamcy żywią się emocją. Nie potrzebują faktów, nie potrzebują logiki, potrzebują tylko, żebyś stracił równowagę. Będą cię zawstydzać za to, że pytasz. Nazwą cię zbyt wrażliwym, kiedy zauważysz pęknięcia. A kiedy to nie zadziała, będą cię męczyć, aż się poddasz. To ich pole bitwy. Nieprawda, nie rozum, tylko emocja. I właśnie tutaj stoicyzm daje tarczę. Epiktet uczył, jedne rzeczy są w naszej kontroli, inne nie. Ta prosta różnica jest fundamentem wolności. Więc kiedy próbują wzbudzić w tobie poczucie winy, pamiętaj, ich emocje to nie twoja odpowiedzialność. Kiedy nazwą cię przewrażliwionym, pamiętaj, świadomość to siła. Kiedy będą cię męczyć, byś się poddał, pamiętaj, prawda nie ma terminu ważności. Stoik nie reaguje w tempie kłamcy. On obserwuje, oddycha, wybiera odpowiedź z precyzją, jakby trzymał miecz rozumu w środku chaosu. Wyobraź sobie, że stoisz w burzy, wiatr wyje, deszcz uderza, grzmoty dudnią, a ty pozostajesz niewzruszony. To jest stan stoika, spokój, gdy inni tracą kontrolę, jasność, gdy inni toną w chaosie. Bo największa broń manipulatora działa tylko wtedy, gdy dasz im swoją reakcję.
Odbierz im to, a broń rozsypuje się w ich rękach. Teraz znasz pięć pytań, którymi kłamcy manipulują. Każde to ruch na szachownicy. Ale już nie jesteś pionkiem, jesteś graczem. Seneka, Epiktet, Marek Aureliusz. Wszyscy wiedzieli jedno. Człowiek, który widzi jasno, jest niebezpieczny. Nie dlatego, że jest brutalny, ale dlatego, że nie da się nim sterować. Pamiętaj więc, nie jesteś okrutny, gdy masz standardy. Nie jesteś surowy, gdy szukasz prawdy. Nie jesteś słaby, gdy zauważasz kłamstwo. Jesteś przebudzony, a w świecie cieni przebudzeni budzą strach. Wybierz jasność, wybierz rozum. Idź jak stoicki wojownik, spokojny, uważny, niewzruszony.